Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na naszym dzisiejszym czytaniu. Dzisiaj zrobimy czytanie dotyczące Waszego celu życiowego, czyli sprawdzimy, co jest Waszym celem życiowym, do którego dążycie. I teraz jaka ścieżka, jaka droga prowadzi do tego celu życiowego, czyli co należy zrobić, aby osiągnąć, no właśnie, co należy zrobić, żeby osiągnąć ten cel życiowy. I czy ten cel życiowy się spełni, czy tutaj osiągniemy spełnienie tego celu życiowego. Kochani, ja mam wrażenie, że Wy tutaj czegoś się boicie, czegoś się lękacie. Możliwe, że jest coś, czego nie wiecie. Ja mam wrażenie, że Wy się boicie, że ten wasz mężczyzna, ten cesarz, on kogoś ma na boku, jakąś inną kobietę, którą przed wami ukrywa i wy się boicie tego, że lękacie się tego, że to, co jest między wami, się zakończy, że nastąpi jakieś odcięcie się. Wy się boicie, że same będziecie musiały się od niego odciąć, czy też odejść. Możliwe, że jest też na odwrót.
Możliwe, że ten mężczyzna obawia się, że wy już że wy kogoś już macie, że jest ktoś w waszym życiu, z kim układacie sobie życie. No właśnie, w waszej głowie zakiełkowało ziarno wątpliwości, lęków, obaw i wy tak naprawdę nic z tym nie robicie. Wy tylko czekacie. No właśnie, co z tego ziarna wyrośnie. Kochani, wy się boicie, jeżeli wy nie jesteście razem, to wy się jeżeli wy nie jesteście razem, to wy się boicie, że on do was nie wróci. Jeżeli do tej pory jeżeli do tej pory on był sam, to być może jeszcze miałyście jakąś nadzieję, że będziecie razem, że się połączycie. Ale ja mam, że wy macie wątpliwości, bo wy tak naprawdę nie wiecie, czy on jest sam, czy on już kogoś ma, czy on do was wróci, czy on do was nie wróci, czy wy będziecie razem, czy nie będziecie. Możliwe, że on ma podobne wątpliwości. Możliwe, że on też się obawia, że jak on do was wróci, to wy już nie będziecie go chciały. No właśnie, bo wy już ułożyliście sobie życie z kimś innym. Ja mam być może Wasza intuicja tutaj podpowiada Wam coś innego, że on jest sam, że on nikogo nie ma, chociaż w waszej głowie rodzą się myśli, że on jest z jakąś inną kobietą, z którą jest szczęśliwy i układa sobie życie. I teraz pytanie, komu zaufacie? Swojej intuicji, która ma większą wiedzę niż wy na ten temat i która wie więcej, czy swoim myślom? No właśnie. To jest pytanie, czemu zaufacie? Czy tej swojej intuicji i jej wiedzy, czy swoim myślom? Jeżeli chcecie być razem, jeżeli chcecie ponownie się połączyć, to powinniście zaufać raczej swojej wewnętrznej intuicji. Wtedy, jeżeli pomimo tych lęków i obaw pójdziecie za swoją wewnętrzną intuicją, to w waszym życiu pomimo tego strachu, lęków i obaw mogą nastąpić pozytywne zmiany. Może przyjść też jakiś dobrobyt. No właśnie, ja mam wrażenie, że tutaj dojdzie do waszego połączenia, dojdzie do połączenia dwóch zrównoważonych energii, które tak naprawdę są połówkami jednej całości. Wy jesteście tak naprawdę połówkami jednej całości i tworzycie jedną całość i wasze energie równoważą się ze sobą. Jedna tak naprawdę inspiruje drugą do działania, czyli wy jesteście tą energią, drogie panie, wy jesteście tą energią, która pobudza i inspiruje tego waszego mężczyznę do działania. Ja mam wrażenie, że wy jesteście bliźniaczymi płomieniami. Ja mam wrażenie, że ten lęk i ten strach wynikają z waszych poprzednich doświadczeń, jeżeli chodzi o związki i relacje, które właściwie się powtarzały i wy się boicie tego, że jeżeli w waszych poprzednich związkach, w waszych relacjach, nie wiem, dochodziło do zdrady, kłamstwa, czy też oszustwa, a nawet manipulacji, to wy się boicie, że pewne rzeczy, które były w waszych poprzednich związkach czy też relacjach, mogą się powtórzyć w tej relacji i żeby tak nie było i żeby te rzeczy się nie powtarzały, wy musicie tak naprawdę wyciągnąć wnioski, naukę z tego, co było, bo jeżeli nie przerobicie tej życiowej lekcji, tego, co już doświadczyliście w poprzednich związkach, to się będzie powtarzało.
Wy tego nie dostrzegacie, ale tutaj ten wasz mężczyzna, on intensywnie tutaj pracuje nad waszym połączeniem, nad tym, żeby między wami doszło do tego połączenia i żeby między wami była też ta współpraca, współdziałanie, ale na takim równym poziomie, na takim zrównoważonym poziomie. Myślę, że on chce zakończyć tutaj z poczuciem braku i tęsknotą za wami. I on tak naprawdę ma dość siły i odwagi, żeby to zrobić, żeby tutaj połączyć się z wami. Kochani, na dzisiaj to już koniec. Dzisiaj żegnam się z wami. Mam nadzieję, że podobało się wam to czytanie.